Hej, cześć, witajcie. E, dzisiaj będę, znaczy może inaczej, zrobię unboxing nowej figurki, e, którą zamówiłem rok temu. E, no i bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy e, zobaczyć, co takiego tutaj mamy. A więc tak, paczka od, y, od Good Smile'a. Y, rozpakowałem ją wcześniej, żeby zobaczyć po, po prostu, czy produkt jest zgodny. Tutaj moje dane są mm, bezpieczne. Tutaj tak o zrobię. Po otwarciu widzimy małe podziękowanie, tak, <laughs> za kupno. Niestety nie mam żadnego statywu, więc będę musiał się posiłkować jedną ręką i oj, z drugiej strony. Oto jest mała dwa B. Ojej, dajcie mi chwilę. Jestem z powrotem i tak oto się ona prezentuje. Zobaczmy jeszcze samo pudełko, bo no jest, przyznaję, bardzo dobrze zrobione. Tutaj też musiałem się posiłkować, jakby to otworzyć. To jest cholernie trudne do otworzenia. Bardzo dobrze widać zabezpieczone. Eee, więc o, tutaj widzę, że są minki. Fajnie, można sobie zmienić. Rzeczywiście naj, najlepsza firma Square Enix. Tak więc myślę, że mogę przejść do wyciągnięcia jej z pudełka. I tak oto prezentuje się gwiazda głównego programu. W środku była jeszcze taka, widzę, instrukcja. Oczywiście jest po japońsku, a ja nie umiem po japońsku, więc dobrze, że są te e, obrazki, to może coś tam zrozumiem, ale no tutaj jakby nie ma większej filozofii ze względu na to, że już mam jednego Nendoroida i szczerze powiem, że jak dostałem pierwszy raz tą paczuszkę, to spodziewałem się, że ona będzie w sumie większa, a to dlatego, że jak wspomniałem, mam też jednego Nendoroida. Jest to Saber Lily z Fate'a i jak widać, zrobimy to tak o.
No, jest różnica, prawda? Taka dość a wysokościowo i szerokościowo. Yy, tak więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Zrobimy sobie trochę miejsca, bo tutaj widzę, że jak miło jest. Ajajaj. Chyba mi tego nie wybaczy. A może wybaczy? O, udało się. Superowo. To co my tutaj mamy? Oczywiście jest i ona. O tak. A, a nieważne, nieważne. Odłóżmy ją sobie tutaj. I co mamy jeszcze? Oczywiście jest pod. Taki nasz mini robocik, który nas wspomaga w grze. Słodziak. Odłóżmy tutaj. I teraz tak. Yy, druga główka, taka bardziej krzycząca. Yy, cholera, gdzie ja to dałem? Yy, tutaj jest ona właśnie przedstawiona i widzę, że równie dobrze można tą, jak to się nazywa, mas... no to zasłaniające oczy ściągnąć i założyć z dowolną twarzyczką. Dobra, co tutaj mamy? Widzę, że różne nóżki. Yy, co to jest? Aha. A nie, to są te. Jezus. Yy, ramiona yy, oraz yy, dłonie. Również widzę, że tu są, mm, jak to się nazywa? W- wizualne pokazanie, jak, yy, no jak tnie tym mieczem, prawda? Zostało to tutaj właśnie pokazane. I widzę, że... Cholera, czy ja to teraz wyciągnę? No dobra. O, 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 udało się, fajnie. To jest właśnie główny miecz, mi się tak wydaje. Dawno, cholera, nie grałem w Niera. I kurde, no nie pamiętam. A to, a, tu jest taśma. Widzicie? Bo tu jest taki... No, nie włożę, bo tutaj nawet to widać. Jak się da pod to, to działa. Dobra, i tu widzę też, że jest black box e, do e, wykonania samobójstwa. Tutaj też to jest przedstawione na pudełku. Dokładnie tutaj. E, tak więc myślę, że możemy zobaczyć, jak ona stoi, prawda? Albo przynajmniej zobaczyć tą, jak wygląda zamieniona twarz. Ściągnięcie tej główki zajęło mi o wiele więcej czasu, niż spodziewałem się.
yy, że może zajść. I tak właśnie oto się ona... Cholera, ta jedna ręka tak mi przeszkadza. I przy okazji chciałem zobaczyć, czy tą spódnicę da się ściągnąć jak w grze. I niestety ona jest doczepiona fabrycznie. A ta maska też widzę, że tu jest tak dość ciekawie zrobiona. Bo jak ściągnąłem tą, te włosy przednie, tak, to, to, no to tak trochę ciężko dość yy, schodziło, tak, i, i myślałem, czy, czy by tego nie urwać. Yy, i tyle, no to czekaj, to czy, Jezus, ale jestem debilem. Czekajcie i ja zamienię tutaj twarz, jak to wygląda. I tak oto prezentuje się dwa B z inną twarzą oraz bez, e, bez tej opaski na oczy. I ściągnięcie tej drugiej twarzy też okazało się nie, nie lada wyzwaniem e, i myślałem, czy to urwę, aczkolwiek wszystko myślę, że e, działa. Tak więc myślę, że możemy odpakować naszą podstawkę i zobaczyć, jak to wygląda, i może porobię kilka poz. Po wielkich zma- zmaganiach tutaj z podem wystąpił a mało, taki ma, malutki problemik, tak? Bo tutaj jest tak, ta jego um, to się no, nazywa tutaj jakoś, jest na pudełku. No podstawka, znaczy to do trzymania na podstawce. Cholera, nie ma nic. No w każdym razie tutaj to jest super, elegancko, bardzo mnie to cieszy. Aczkolwiek ta kulka tutaj, o, ta o, jakby no nie mieści się tutaj do tej dziury, co ma pod. Albo te, to po prostu wejście by musiało być lepiej zrobione, albo bardziej przerobione i po prostu mi yy, nie wchodzi, tak? I tutaj są te miecze, tutaj była ta właśnie, to był ten taki jakby trzymak, którego w grze nie ma, więc dlatego jest przezroczysty. I jak sobie to tak robiłem, to zauważyłem bardzo fajną rzecz. Otóż już pokazuję, tylko no super, jedna ręka, to jest to jeszcze lewa. O, dobra, działa. I tutaj na tej podstawce jest taki dynks. I ten dynks ma taki sam kształt jak tutaj. Co znaczy? Możemy to zrobić tak, że te miecze No to by musiał być większy, bo tutaj no nie chcę po prostu wejść, jest za nisko. Wsadzić po prostu tutaj do tego. Po prostu to B wsadzić później w to. Zamiast tego tutaj, tak? Myślę, że mogę to zaprezentować. No właśnie coś takiego. Tutaj robi cyk, cyk. I później można sobie wybrać oczywiście e, rączkę do trzymania. Cholera, upadła mi jej główka. Na szczęście mam dywan pod stołem, więc żadnych większych szkód tutaj yy, nie ma. Tak więc myślę, że albo jeszcze te tutaj pokażę na, yy, na tych mieczach. No i to wygląda mniej więcej właśnie yy, tak, z tym zamachem, tym mieczem. Ach, co za burdel tu zrobiłem. Ba- bardzo was przepraszam za to, ale no na potrzeby tego unboxingu zostałem zmuszony. Tak więc wiem, że to tak wygląda amatorsko, ale musicie mi po prostu wybaczyć za moją niekompetencję. Myślę, że się spodobało i cześć.